Tylko same liczby mówią za siebie. Rolnik w ubiegłym roku dostawał pieniądze za żyto w kwocie 400 zł. W tym roku dostaje 180-230 zł. I uważam, że obniżenie powinno być tego podatku o dużą kwotę, przynajmniej o te 30%. I w takim przypadku składam wniosek o obniżenie, formalny wniosek o obniżenie, przegłosowanie obniżenia podstawy opodatkowania na 28 zł.
Wiemy to sprawdzamy. Kto z Państwa jest za propozycją kolegi Widomskiego? Proszę o podniesienie ręki. 28 zł.
Nie ma.
Nie. Szanowni Państwo, nie. Szanujmy siebie. Rozumiem, że też jesteśmy zmęczeni. Przechodzimy dalej. Kolejny wniosek.
Ja chciałbym się odnieść tylko dzisiaj do głosowania w takim dniu, do głosowania nad podatkami rolniczymi, gruntowymi. Ksiądz Wawrzyniak walczył z zaborcą pruskim. Były to ciężkie czasy. W dzisiejszych czasach widzę, że obywatel musi walczyć z polskim urzędnikiem i z polską teraźniejszością. Polacy nie rozumieją tego, co się dzieje na wsi, nie rozumieją. Uważałem, że w tak szczególnym dniu, jaki jest dzisiejszy dzień, będzie jednak kompromis i ten podatek nie zostanie podwyższony, ale widocznie mamy taką radę, jaką mamy i mogą rolnicy podziękować radnym za takie głosowanie. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.